Cześć, jestem KamKiller i witam was w kolejnym odcinku z G T A Online. Tym razem jest ze mną Over.
Elo.
I dzisiaj y, zrobimy sobie y, kilka razy jakąś misję, bo musimy dla niego uzbierać hajs na magazyn.
Tak, już można?
Już można.
No, no to lecimy z tematem.
Żeby potem było...
Zaraz patrzę, wywaliło.
<laughs> Nie, nie, nie.
Mm, żarcik.
Hehe, X D.
A chcesz latarką po oczach? No chodź.
A chcesz nie mieć zębów?
A no i Posejdon do ciebie płynie właśnie.
<laughs>
Także podstawowy tekst, tak? Tego powinien znać. Ty, auto gdzieś mi do uliczki wrzucili, że... Idź do śmigłowca. Aha.
Jedziemy na... Lecimy na jeden czy na dwa?
Na jeden ty lecisz. <laughs>
Jak zawsze.
yy, mam powiedzieć jeszcze raz?
Ale co?
Nie obrażaj, tak?
<laughs>
Byś poczekał na kolegę.
Jedziesz jakimś wozem z gówna, to ja mam czekać, no?
Fu to jadę, ziomek. Najlepsze auto do driftu.
Do driftu, ale nie do szybkości.
No, nie wyzywaj.
Będę.
Jakbym miał pieniądze, to bym miał do szybkości, tak? Mam dwa Addery, jednego Zentorno i...
No to sprzedaj jednego Addera. Po co?
Nie mogę, bo mi wyskakuje, że...
Że?
Kurczę. Że nie można sprzedawać aut powyżej wartości tam pięćdziesięciu tysięcy. Nie wiem dlaczego.
Aha.
Zbugowało mi się coś. Tak to bym sprzedał, bym pięćset kafli dostał za niego.
No właśnie, propos bugów, to teraz nie wiem, czy ta misja się nam znowu nie zbuguje, bo od jakiegoś czasu e, robi się tak, że helikoptery przeciwników stoją w miejscu. Jeżeli się do nich nie podleci, no to nie przylecą.
No i dobrze. Yy, to znaczy, kurczę, szkoda nam.
<laughs>
Przykro.
Gdzie ty jesteś?
Yy, wjeżdżam na autostradę. Nie wyzywaj, tak?
Zabronisz? Polska wolny kraj.
Posejdon do ciebie płynie właśnie i już nie ma zębów od jutra, nie?
Wow, a, a ja zaraz przywołam kolesia, który sobie do Aladyna
Kurwa! Aladyn! Płynę ci wpierdolić za to!
płyną i wiesz, se pogadają.
No i fantastycznie i super, s'il vous plaît, madame. To jak to mówi Popek, gram pam pam pam, pozdrawiam fanów.
Znasz Popka?
Popuść, czy to ty?
A kto kurwa mać?
Ale ty, bo będę musiał pipkać.
Nie pipkuj, tak? Co ty, pipka?
<laughs>
<laughs>
No nie, ale ty może tak, nie wiem.
Ja nie, ja nie pipkuję, co ty? Nie ma tak...
Ale ja nie jestem Janem.
Nie ma takiej parzy, znowu w ciebie wjadę autem, no. Bo czekaj, bo mi bardzo strasznie na boki chodzi ten samochód tutaj.
No, no wiesz, wątpię, że we mnie wjedziesz, no bo jestem w powietrzu.
Yy, nie obrażaj. <laughs> S'il vous plaît, madame. Gdzieś ten parking idealnie. Na kilometry. Dobra, pakuję się tutaj. No i patrz.
Ech, no i lecimy teraz do łącznika.
Kto leci, ten leci.
Ja sobie podziwiam widoki.
Ja nie lubię latać helikopterem, także...
Samolotem też nie lubisz zapewne.
Nie lubię, w ogóle nie lubię... Znaczy tak jak na joysticku się latało, to jeszcze spoko, nie?
A czy ktoś ci zabrania podłączyć joystick do kompa?
Ale... Yy, mm, nie obrażaj.
<laughs> Ja, ja zrobię licznik.
Nie będę. Nie po to mam komputer, żebym na joysticku, no chyba że w FIFA, no to nawet. Kierownicę zaraz podłączę, będę strzelał na kierownicy, tak? Albo pogram w FIFA na kierownicy.
<laughs>
Tego jeszcze nie było na polskim YouTubie. Kurczę, kurczę. Ej, co ja wcześniej opowiadałem, że ty się tak z tego śmiałeś?
e, e, ten, e, twoje spanie dwugodzinne.
A! <laughs>
<laughs> To możesz opowiedzieć jeszcze raz.
Nie, nie, bo już nagrywasz.
<laughs>
Ja nic, ja nic nie wiem, on kłamie was ludzie, nie, nie wiem. Coś się zepsuło i nie było mnie słychać. <laughs>
To powtórzysz.
Nie, właśnie nie powtórzę.
To powtórzysz. A mnie kark boli, Jezu.
Nie zmuszaj. Nie zmuszaj, tak?
Czemu?
Yy...
<laughs> Teraz taktyka wymknięcie się.
Czekaj, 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 co, coś wymyślę, poczekaj.
<laughs> Widzimy się za dwie godziny, jak coś wymyśli.
Yy... Bo nie. Za piętnaście minut na placu zabaw nie abyś ja w szczepionkę.
<laughs> Okej.
Okej? No i coś glancuś, pizdeczka. Ej, elegancuś. Ej, moje zachowanie jest takie
No, jak, jak widać, nie, nie zbugował się.
Nie?
Nie, bynajmniej ten na blisko, weź mi zobacz ci tych na daleko.
Tamci są zbugowani.
Na lewo też?
Tak, tylko ten do ciebie leci. No mówiłem, że Poseidon do ciebie płynie.
Ale on leci, a nie płynie.
No to nie wyzywaj. I boom, headshot.
Będę.
Nie zabiłeś go. Żartowałem.
<laughs>
To wcale nie tak, że, że ja nie zauważyłem, tak?
Nie, po prostu jesteś ślepy.
Yy, powtórzyć?
E, tak. Tak.
Nie obrażaj, tak? <laughs>
<laughs>
Ja bym opowiedział o dwugodzinnym...
Ogólnie ta, ta misja jest szybka, przyjemna i nawet dość dużo pełna.
Ja bym opowiedział o moim dwugodzinnym spaniu, ale nie, bo się będą śmieli.
No to dawaj, jest. No o to chodzi, żeby się śmieli, nie?
No bo to wyszło tak generalnie, że grałem sobie w G T A i tak mnie G T A wciągnęło, że stwierdziłem, że w sumie w ciągu jednej nocy przejdę całe G T A. No i tak wiecie, trochę straciłem poczucie czasu i do godziny czwartej grałem. Aż nagle tu tata wstaje do pracy. I do mnie, że czemu ja nie śpię, nie? Czyli, no, że czemu ja się jeszcze nie położyłem.
No tak.
No to powiedziałem, że tata, że ja jest tak gorąco, ja spać nie mogłem, ja się już obudziłem. No, no dobra, nie? No to...
A jesteś pewien, że teraz nie podsłuchuję?
<laughs> Na dole mi rower naprawia ziomek.
<laughs>
No i ten tego. No. Gram dalej, nie? I położyłem się o siódmej spać. Bo mówię, mama zaraz wstanie. Mówię, położę się, bo, bo ona już w to nie uwierzy. A nawet jak uwierzy, to powie, że już o tej godzinie na kąpie siedzę. Mówię, położę się spać. Położyłem się, wstaję o dziewiątej i mnie budzi, zawsze na miasto i mówię, się wyspałem! A potem przez kolejny dzień już nie spałem, bo tata nie szedł do pracy. Także... Także no.
Także mnie nie obudzi.
Generalnie nawet się nie skapnęli, także generalnie przez e, trzy dni, e, dziś, z dzisiejszym to jest trzy dni, no to dwie godziny spałem. Dlatego mam taką psychikę zrytą.
<laughs>
No nie, to nie dlatego, dlatego, że z killerem grałem, wszystko jasne.
No, no.
No bo on mi tutaj killuje moją psychikę.
Ja... Mózg.
No, ty ki killerze ty. Był taki film chyba Killer, nie? W człowieka strzelił.
Coś było.
Czemu w plecy strzeliłeś? Nie obrażaj.
No, le... niech się cieszy, że w plecy, a nie w dupę.
Nie strzelaj do mnie, fagasie. Tu, tu, tu. I rura w niego! We, te, te, te rakiety twoje takie ślepe trochę. Ja trafiłem za pierwszym razem, jak robiłem to.
Nie, bo... No, no.
Naprawdę, nie, bo jak się samemu robi misję, to się dostaje trzynaście tysięcy, a się robi we dwójkę siedemnaście. Nie wiem dlaczego.
Nie wiem.
Może dlatego, że to musi... A nie wiem. Nie, nie czekaj, bo mnie ludzie wyśmieją znowu.
Nie, bo najlepiej w ogóle zestrzelić helikopter, jak on jest e, ten... Jak ty jesteś za nim.
Ej, po tej misji będziemy chyba kończyć twój odcinek, nie?
Co?
Po tej misji chyba będziemy kończyć twój odcinek.
<laughs> Bardzo długi. Typowo mój czas.
Yy, nie obrażaj. No, się pilnuj. Bo ja muszę sprawdzić, czy tam mi rower naprawili, bo jeszcze dzisiaj idę, nie? Także...
Słyszeliście, on ma rower.
Jakbyś yy, popatrzył na mój nick, to byś wiedział.
No co?
Over rower, hello!
Aha. Ale chujowy rym.
Ale ty jest. Ale to było dobre. Nie?
Nie.
Nie. <laughs> Nie obrażaj.
Eh. U. No. T- takie sztuki pilotażu tylko u mnie.
A ja teraz sam powiem, u mnie na kanale też jest odcinek z G T A.
Ło.
No.
Siedmiominutowa zapowiedź. Ty, to ja prawie tyle ten...
Yy...
Tyle czasową wstawiłem zapowiedź Funny Moments. <laughs>
Jakby to powiedział i samu, ja jestem śmieszniejszy niż twoje fany moment. <laughs>
No, to, no akurat ty nie.
Jak chcesz jakiś fan, może fany dodatek, to ci mogę nasrać na klatę.
To swobodna.
<laughs> Także. Tak, bo kończymy odcinek.
To, to ja już mam kończyć?
Ile masz?
Nie wiem.
Hmm.
Mało.
Bydlak. Yy, to znaczy serdeczny przyjaciel.
No on, on chce nie mieć zębów, tyle powiem.
Yy, no. No, no i patrz, już do ciebie jadę, no poczekaj, niech tylko G T A wyłączę.
Okej, jedź.
Ale to jutro, bo teraz to ja gram.
<laughs> No, idziesz na rower, zapraszam do mnie.
<laughs> Tak samo, <laughs> gdzie mieszkasz?
W mieszkaniu.
Fantastycznie, w jakim mieście?
Nie powiem.
No, mów.
Pisałem.
Ej, poczekaj, daleko ode mnie?
Chyba że to nie tobie. A ja nie wiem, gdzie ty mieszkasz.
Na jaką tę, na jaką literkę się zaczyna?
G.
Na G?
No.
A, już wiem.
No.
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 Powiedzieć?
<laughs> Nie. Magiczne wczytywanie dwugodzinne, to mi tam zapełni cały, całą resztę czasu.
G to na G to będzie Grodno. Grodno.
Grenlandia.
Grenlandia, <laughs> hahaha. Bydlaku.
Ja ci dam bydlaka.
Nie obrażaj.
Będę.
Albo i tak najbardziej to mnie... Znaczy ja tego bydlaka to wziąłem z takiego mema, jest na Facebooku, nie, że stoi koleś przy ścianie na ulicy i sika, nie?
Mhm.
A jakaś facetka przychodzi, co za bydle! A on do niej, spokojnie się pani nie boi, mocno go trzymam.
<laughs>
<laughs> I takie, aha! Takie, yy, what? No, także...
Także koniec.
<clears throat> Rockstar! Ja tu czekam, nie?
To... <laughs> To, to może lepiej skończymy, bo to wczytywanie to serio będzie mi cały, całą resztę odcinka zajmować.
Sylwester. <laughs> No to jak sobie chcesz.
Tak więc w tym odcinku było na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Na razie.
L.
A ty się nie żegnasz?
Pożegnałem się, cześć.
Nie słyszałem. Nie słyszałem. Ale fajnie. Nie! <laughs> Spokojnie, snajper. Bluzy. Nie, ja tylko tak sobie przebiegłem. Dobra, już jestem.